Angoal Lesson 1. Cześć. Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Pamiętajmy, że odpowiadamy na to samo tym samym, czyli jeżeli usłyszeliśmy hello, to odpowiadamy hello lub hi, ale zawsze musimy pozdrowić tą osobę tym samym. Jeżeli padnie dzień dobry, to good morning.
Good morning.
Dzień dobry po południu. Good afternoon.
Good afternoon.
Dobry wieczór. Good evening.
Good evening.
Cześć na pożegnanie. Bye.
Bye.
Do widzenia. Goodbye.
Goodbye.
Do zobaczenia. See you.
See you.
Sławek, do zobaczenia wkrótce. See you soon.
See you soon.
Do zobaczenia później. See you later.
See you later.
Dobranoc. Good night.
Good night.
Noc. Night.
Night.
Jak się masz? How are you?
How are you?
Czuję się dobrze. I'm good.
I'm good.
I'm okay.
I'm okay. Nie, źle.
Okay.
I'm <laughs> okay.
Yes.
I'm okay.
Andrzeju, czuję się w porządku. I'm fine.
I'm fine.
Fine oznacza też mandat. Fine.
Fine.
Na to pytanie odpowiadam i również pytam także tak samo. Pamiętajcie, jak ktoś się interesuje twoim zdrowiem, to ciebie też to powinno interesować i odpowiadasz how are you?
How are you?
U mnie wszystko w porządku. I'm all right.
I'm all right.
Całkiem. Quite.
Quite.
Aniu, u mnie całkiem dobrze. I'm quite good.
I'm quite good.
Nie czuję się zbyt dobrze. I'm not very well.
I'm not very well.
Nie czuję się całkiem dobrze. I'm not quite very well.
I'm not quite very well.
3. Pamiętajcie, ten dźwięk, który powstaje między czubkiem języka a przednimi górnymi zębami, będzie nam troszeczkę problemów przysparzał na początku, ale tylko na początku. To wymówcie dla mnie wszyscy. Tak. I Sławku, 3. 3.
Three.
Jak masz na imię? What's your name?
What's your name?
Jestem. I'm Sławek.
I'm Sławek.
Tak. Mam na imię. My name is.
My name is Sławek.
Jak masz nazwisko? What's your surname?
What's your surname?
Odpowiadam, my surname is.
My surname is.